Witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj w recenzji serialu, który polecił mi niedawno znajomy, czyli Ród Smoka, który doczekał się niedawno drugiego sezonu, także postanowiłem go zrecenzować. I ta recenzja będzie trochę inna od większości innych, jakie widzieliście na YouTubie, jeśli jakiekolwiek widzieliście, ponieważ Ród Smoka jest oczywiście spin-offem Gry o Tron, który dzieje się kilkaset lat wcześniej w tym samym świecie. No i większość osób, które obejrzały Ród Smoka, obejrzały go dlatego, że podobała im się Gra o Tron. Ale w moim przypadku jest wręcz przeciwnie, bo nie widziałem Gry o Tron, widziałem tylko jeden odcinek i szczerze mówiąc nie podobał mi się pierwszy odcinek, jakoś nie przekonał mnie do oglądania dalej. Ale za poradą właśnie znajomego postanowiłem nadrobić też Ród Smoka. I tu jest znacznie lepiej moim zdaniem. Od tego chociaż pierwszego odcinka Gry o Tron, bo oczywiście całej resztę serialu nie oglądałem, tylko pierwszy odcinek. Także to jest recenzja Rodu Smoka z perspektywy osoby, która nie widziała Gry o Tron i widziała właśnie tylko ten serial. Także w tym miejscu ostrzegam jeszcze tylko przed spoilerami i myślę, że możemy przechodzić już do właściwej części materiału. A więc zacznijmy od tego, że postanowiłem obejrzeć ten serial, poza tym, że znajomy mi go polecił, z dwóch powodów. Po pierwsze smoki, po drugie wątki polityczne różne ciekawe, na których ten serial słyszałem, że się opiera. Co prawda nie lubię za bardzo polityki, nie lubię tego tematu, ale w takiej Dune na przykład albo w książkach Wiedźmina te różne intrygi z szukaniem właśnie odpowiednich osób, które mają odpowiednie wpływy, które pozwolą im zdobyć władzę później. To było ciekawe, dlatego liczyłem, że tutaj też będę mógł zobaczyć jakieś w miarę zrozumiałe właśnie takie różne ciekawe intrygi. I to były właśnie dwa główne powody, dla których zdecydowałem się jednak obejrzeć ten serial. Zaczniemy od tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli od smoków. Już na samym początku muszę powiedzieć, że są to absolutnie najlepsze designy smoków, jakie chyba w życiu widziałem. Szczególnie Silverwing, Vermithor, Caraxes i Vhagar. Te smoki wyglądały po prostu pięknie. Są co prawda wiwernami, czyli mają jakby tylko dwie nogi i dwa skrzydła, a nie tak jak teoretycznie większość smoków w mitologii była, czyli dwa skrzydła i cztery nogi. Ale mimo to prezentują się naprawdę pięknie. Widać dużo detali w ich modelach, widać, że CGI jest tutaj naprawdę dobre, ale ogólnie designy tych smoków są naprawdę idealne.
Smoki same w sobie są bardzo ważnym elementem serialu i świata przedstawionego, bo tak właściwie na nich to wszystko się opiera. Cała gra o władzę w Siedmiu Królestwach opiera się na tym, kto zdobędzie więcej smoków i silniejszych smoków, bo to one są główną bronią w tej wojnie. Armie, statki, wszelka technologia z tamtych czasów nie ma po prostu żadnej mocy przeciwko smokom, dlatego to na nich to wszystko się opiera. I widać właśnie, że smoki są tutaj opisywane jako te najpotężniejsze, jako właśnie mega ważny, istotny element świata przedstawionego, wokół którego to wszystko się kręci. Ale wydaje mi się, że trochę więcej tutaj jest mówione o potędze smoków, niż rzeczywiście pokazane jej. Ogólnie smoki, mimo że tak jak mówiłem, wyglądają super, nie pojawiają się aż tak często. Serial, tak jak mówiłem, skupia się raczej bardziej na tych wątkach właśnie politycznych, różnych interakcjach między postaciami, tego jak planują kolejne ruchy, a takich scen akcji i właśnie takich, gdzie pojawiają się smoki i walczą, jest raczej mało. Nawet bardzo mało bym powiedział. Ale odbiegłem trochę od tematu. Chciałem poruszyć tutaj to, że moim zdaniem jest bardzo często mówione, jak smoki są potężne, a mniej pokazywane tego. Są sceny, w których niektóre postacie właśnie przelatują przez smoczy ogień i jakoś przeżywają. Chociaż no racja, zostały tylko tak smyrnięte przez ten ogień, nie weszły tak dosłownie w sam środek tych wszystkich płomieni, ale i tak po prostu kiedy patrzy się na te smoki, to mimo że się wie, bo w serialu właśnie jest wielokrotnie powiedziane, jak potężne one są, to kiedy się na nie patrzy, to aż tak tego nie widać. To jest bardziej powiedziane niż pokazane. Chociaż oczywiście jest kilka scen, które pokazują potęgę smoków i nie mówię, że one są słabe jakieś w tym serialu, one są mega silne, ale po prostu jakby mówi się o nich znacznie lepiej niż w rzeczywistości są ukazane. No i jeszcze rzecz, która najbardziej mi zaimponowała w smokach z tego serialu, to jest to, że to są po prostu smoki. Najczęściej, kiedy w serialach albo filmach pojawia się wątek smoków, to mamy pierdyliardy różnych gatunków, one umieją posługiwać się wszystkimi żywiołami i istnieją smokobogowie, którzy są mega potężni, w ogóle to są kaiju, które zniszczyłyby cały świat.
W Rodzie Smoka i prawdopodobnie Grze o Tron, z tego co słyszałem, smok to jest to, co pierwsze przychodzi nam do głowy, kiedy słyszymy smok. Po prostu duży wężo-dinozaur ze skrzydłami, który zieje ogniem. Bez zbędnego komplikowania, różnego wymyślania jakichś skomplikowanych rzeczy. Smok to po prostu smok i to mi się szczerze mówiąc podobało, bo dzięki temu twórcy mogli bardziej skupić się po prostu na rozwijaniu ukazania tych smoków, niż na tworzeniu cały czas nowych. W takim Jak wytresować smoka na przykład mamy cały czas kolejne nowe gatunki smoków. W tym serialu mamy po prostu smoki, ale są cały czas rozwijane. Twórcy zamiast dokładać więcej kontentu, skupili się po prostu na tym, co już mają, czyli na smokach i tego, jak wykorzystać właśnie po prostu duże latające potwory ziejące ogniem. I jak rozbudować ten już istniejący wątek zamiast dokładać nowe. A więc na smokach absolutnie się nie zawiodłem. Są piękne, są potężne, są rozbudowane. Co prawda są opisywane trochę lepiej niż są w rzeczywistości ukazane, ale to nie w ten sposób, że są ukazane źle, a opisywane jako coś super, tylko jest to taka minimalna różnica. Smoki dalej są super, dalej są potężne, dalej są epickie, tylko po prostu opisywane są jako jeszcze bardziej epickie. Rozumiecie, o co mi chodzi. Ale to absolutnie nie sprawia, że są gorsze. Na smokach nie zawiodłem się. A jak z tą drugą rzeczą, na którą się nastawiałem? Otóż wątków, intryg różnych politycznych jest tutaj masa i to na nich głównie opiera się ten serial. Jeśli chcielibyście obejrzeć Ród Smoka tylko dla smoków, to nie wiem, czy się opłaca. Dlatego, że smoków właśnie jest tu raczej mało. W sensie mało mają czasu ekranowego, bo przez większość czasu właśnie mamy te różne intrygi. To jest ta główna rzecz, na której skupia się cały ten serial. Fabuła jest ogólnie mega rozbudowana i bardzo dużo się tam dzieje. Tych intryg jest właśnie bardzo dużo i czasami są trochę ciężkie do zrozumienia, szczególnie w pierwszym sezonie. W pierwszym sezonie moim zdaniem było ich więcej i były właśnie trudniejsze do zrozumienia, ale w miarę da się ogarnąć. Ogólnie nie są takie jednoliniowe, pomimo tego, że mamy tą główną fabułę, która kręci się wokół konfliktu o tron, to mamy też mnóstwo pobocznych wątków. Jest ten gość, który chce przejąć władzę przy okazji, ten też przy okazji coś tam knuje, żeby stać się doradcą. Jest ten i ta i wiele więcej. Widać, że ten świat funkcjonuje po prostu na wielu płaszczyznach i dużo się tam dzieje. Poza tą właśnie główną linią fabuły, cały świat żyje też dookoła, jakby inne rzeczy też się dzieją i każdy tak właściwie ma tam inne motywacje, każdy prowadzi inne działania i to wszystko jakoś skleja się w całość. Właśnie nie jest to taka zupełnie liniowa fabuła. Jest dużo wątków i są dobrze poprowadzone. Także na tych wszystkich intrygach, różnych zawiłościach fabularnych też się nie zawiodłem, też było tego dużo i było bardzo rozbudowane. Ogólnie chcę w tej recenzji też poruszyć temat drugiego sezonu, który został, z tego co wiem, w internecie oceniony raczej słabiej niż pierwszy. Z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, nie trzyma się do końca książek. Ponieważ gdyby ktoś nie wiedział, zarówno Gra o Tron, jak i Ród Smoka są tworzone na podstawie książek pisanych przez George'a R.R. Martina i ogólnie drugi sezon właśnie nie do końca trzyma się swojego pierwowzoru i dużo rzeczy zmienił. Czy to źle? Po części oczywiście tak, no bo wiadomo, szacunek do materiału źródłowego zawsze musi być, inaczej kończy się jak Netflixowy Wiedźmin. Ale moim zdaniem jednak tutaj nie jest aż tak źle. Może i rzeczywiście drugi sezon byłby lepszy, gdyby trzymał się książek, ale nie jest zły. Mimo że twórcy właśnie nie przedstawili jeden do jeden takiej samej historii, jaka była w książkach, to udało im się ją przedstawić w dobry sposób, w miarę ciekawy i mi osobiście się podobało. Jako osobie, która nie czytała książek, ani nie oglądała właśnie Gry o Tron, nie czekałem na nic konkretnego, nie miałem żadnych specyficznych oczekiwań. Dlatego moim zdaniem mi akurat drugi sezon się podobał. Ale rozumiem, dlaczego jakby ktoś, kto czytał książki, może być zdenerwowany, bo mógł czekać na jakąś scenę, która w książkach była jego ulubioną, albo jedną z bardziej lubianych, a w serialu się nie pojawiła, bo twórcy uznali, że jej nie zekranizują. Także to, że drugi sezon nie do końca trzyma się książek, to po części jest wada, ale moim zdaniem dalej jest dobrze, trzyma poziom. Jest jeszcze druga wada drugiego sezonu, często wskazywana w internecie, mianowicie wybielanie charakteru Rhaenyry. Ponieważ w pierwszym sezonie, kiedy zaczynał się ten konflikt o tron, to nie była walka dobra ze złem. Mieliśmy jedną i drugą stronę konfliktu i obie nie były idealne. Po jednej stronie Aegon, który ewidentnie nie był dobrym królem, a po drugiej Rhaenyra, która może już lepiej nadawała się na królową, ale jednak jako człowiek, postać święta nie była. No i w drugim sezonie właśnie już znieśli to. Nie ma tak, że mamy dwie strony konfliktu, tylko mamy dobrą i złą stronę konfliktu. Aegon i Aemond są sugerowani jako właśnie ci źli dyktatorzy, którzy wszystkich pozabijają, a Rhaenyra jako ta dobra królowa, której nielegalnie odebrano tron i ona chce tylko walczyć dla dobra swojego ludu i ona jest super w ogóle w drugim sezonie. No w pierwszym nie do końca tak było. Jest to właśnie mała zmiana narracji, bo to zmienia zupełnie właśnie ten koncept tego, że są po prostu dwie strony konfliktu, na to, że jest dobra i zła strona konfliktu. Czy według mnie to źle? Nie do końca. Ja od początku jakby wiedziałem, że Rhaenyra powinna zostać tą królową. W sensie nigdy nie lubiłem jej jako postaci, ale no w porównaniu z Aegonem to ona znacznie lepiej się nadaje na królową, więc zawsze wiedziałem, że to jej raczej będzie się należał ten tytuł. Mimo że właśnie jako postać jej nie lubiłem, to po prostu byłaby lepszą królową. Także ja jakby od początku rzeczywiście stawiałem na to, że to ona wygra tą wojnę, ale rozumiem, dlaczego komuś innemu może się nie podobać to, że wprowadzili właśnie konflikt dobra ze złem zamiast wprowadzania takich odcieni szarości. Także drugi sezon rzeczywiście ma małe wady, ale moim zdaniem jest lepszy niż pierwszy. Ponieważ w drugim wszystko nabiera znacznie lepszego tempa. Nie jest aż tak nudne po prostu. O ile pierwszy sezon to było bardziej takie lore tego konfliktu, takie przygotowanie pod niego, co się działo przed tą wojną o tron, po to, żeby zrozumieć, to drugi sezon to już jest rzeczywiście ta wojna. Tutaj już się biją, już wysyłają smoki, już walczą i to wszystko nabiera po prostu większej dynamiki. No i jest też więcej scen akcji, mamy więcej smoków, mamy bardziej epickie smoki, jak właśnie Silverwing i Vermithor, które są moim zdaniem jednymi z najlepszych, jak nie najlepszymi designami smoków w historii.
W drugim sezonie po prostu już coś się dzieje. Nie mówię, że pierwszy sezon jest słaby i ja jako człowiek zrujnowany shortami YouTube'owymi, editami i tak dalej chcę tylko nawalanek i smoków, a fabuła to w ogóle mnie nie obchodzi. Tak nie jest. Ja lubię dobrą fabułę i pierwszy sezon też mi się podobał, ale drugi jednak dzięki temu, że trochę przyspieszył, jest lepszy. Nie oszukujmy się, walki i akcje jednak też są ważne w serialach. Mimo że lubię właśnie, kiedy opierają się bardziej na fabule niż na walkach, to walki też są ważne. Także drugi sezon idealny nie jest, ale moim zdaniem cały czas dobry. Także podsumowując cały ten materiał, Ród Smoka to dobry serial, chociaż ewidentnie nie dla każdego. Ma epickie smoki, które są naprawdę dobrze przedstawione, w sposób mało skomplikowany, ale rozbudowany. Ma ciekawą, wielowątkową fabułę, ma mnóstwo intryg różnych, ma dobrze napisane postacie. W pierwszym sezonie ma właśnie takie odcienie szarości między właśnie dobrem a złem. W drugim jest to już trochę bardziej zatarte, mamy już jawnie pokazane, która strona jest tą, której powinniśmy kibicować. Ale jednak drugi sezon wciąż trzyma poziom. Nie jest to zdecydowanie serial dla każdego, bo jest tu właśnie znacznie więcej gadania, różnego planowania niż akcji. Jeżeli chcecie go obejrzeć tylko dla smoków, to mówię, nie wiem, czy warto, bo właśnie jest ich tu raczej mało. A mimo to jest to dobry serial, ma fajną fabułę, fajne efekty specjalne, CGI lepsze niż w ostatnich filmach Marvela i to znacznie lepsze. I ostatecznie uznaję Ród Smoka jako serial warty obejrzenia. Tymczasem dziękuję już za odsłuchanie tego materiału i widzimy się kiedyś. Do widzenia.